Witam Państwa, szczęść Boże. Chciałem Was zaprosić do refleksji na temat początków ludzkiego życia i na ile refleksje filozoficzne Karola Wojtyły mogłyby nam pomóc w zrozumieniu właśnie tego istotnego okresu w życiu człowieka. Mamy dzisiaj do czynienia z bardzo burzliwymi debatami na temat tego, czy człowiek od początku jest człowiekiem, czy od początku przysługują mu prawa, szczególnie prawo do życia, a być może właśnie ten moment jest gdzieś później, dokonuje się dopiero na jakimś etapie ludzkiego życia. Moment ochrony, moment, w którym już tego życia nie można naruszyć. Wielu współczesnych filozofów oddziela istnienie człowieka od życia osobowego, twierdząc, że być może od początku stajemy się ludźmi, ale nie jesteśmy od początku ludzkimi osobami. Że osoba dopiero później niejako łączy się z życiem człowieka. Oczywiście prowadzi to do sytuacji, że początki życia nie będą wtedy początkami istnienia osobowego, tylko ludzkiego, gatunkowego. A to od razu zmniejsza jakby szacunek względem takiego życia i filozofowie, którzy optują za takim rozwiązaniem, będą zarazem zgadzali się na to, że takie ludzkie życie przedosobowe ma mniejszą wartość niż życie ściśle osobowe. Jak widzimy, będzie to prowadziło łatwo do usprawiedliwienia aborcji. Myśl chrześcijańska, filozofia chrześcijańska oczywiście się nie zgadza z takim rozwiązaniem. Twierdzi, że człowiek od początku jest osobą ludzką, nawet jak od początku nie manifestuje wszystkich własności osobowych, całego potencjału, bogactwa życia osobowego. Na pewno kimś takim był również Karol Wojtyła jako filozof. Szkicując obraz osoby ludzkiej, powiedział, że taka osoba istnieje niejako na dwóch poziomach. Na poziomie najbardziej podstawowym, które określił on mianem podmiotu metafizycznego, suppositum, i na poziomie podmiotu osobowego. Podmiot osobowy to to wszystko, co najbardziej rzuca nam się w oczy. Cechy osobowe człowieka, jego niepowtarzalna osobowość, która Znajduje swój wydźwięk w licznych działaniach, w relacjach międzyosobowych. No ale wiemy, że człowiek na początku swojego istnienia w stanie embrionalnym, płodowym, takiej osobowości nie przejawia, nie manifestuje. Czy w takim razie jest on już wtedy osobą ludzką? Odpowiedź Karola Wojtyły jest pozytywna. Tak, jest on osobą ludzką, dlatego że od początku właśnie zaistniał jako podmiot metafizyczny, suppositum, które niejako potencjalnie ma w sobie zawarte właśnie to wszystko, co potem będzie należało do podmiotu osobowego. Istotnym momentem będzie tutaj właśnie doświadczenie. Będąc jakby w strumieniu doświadczenia, ten podmiot osobowy będzie się stopniowo wyłaniał. Takie rozważania Karol Wojtyła zawarł na przykład w jednym z ważnych swoich artykułów filozoficznych, chyba jednym z najpóźniejszych artykułów filozoficznych, pod tytułem Osoba, podmiot i wspólnota. I chciałem teraz odczytać Wam fragment, który właśnie potwierdza to myślenie Karola Wojtyły, a zarazem właśnie pokazuje nam coś, co może być bardzo użyteczne w debatach na temat początku ludzkiego życia. Otóż Karol Wojtyła wypowiedział takie oto słowa. Człowiek jest osobą z natury. Z natury też przysługuje mu podmiotowość właściwa osobie. Fakt, że ludzkie suppositum, podmiotowość metafizyczna, w pewnych wypadkach nie przejawia cech podmiotowości osobowej, chodzi tutaj o wypadki niedorozwoju psychosomatycznego czy psychicznego, albo o jakieś anomalie, zniekształcenia. Ta sytuacja nie pozwala zakwestionować samych podstaw tejże podmiotowości. Tkwią one bowiem w istotowo ludzkim suppositum. Tekst być może nieco trudny, wymagający, ale właśnie komunikujący nam tę ważną ideę, że człowiek przed urodzeniem, nawet jak jeszcze w pełni nie ukazuje swojej doskonałości istnienia osobowego, już jest osobą na najgłębszym, fundamentalnym poziomie, poziomie metafizycznym. I to nie pozwala, aby zakwestionować jego praw, szczególnie prawa do życia, przede wszystkim prawa do życia. Nie pozwala na to, aby traktować go mniej, aby traktować go jako jakieś istnienie przedosobowe czy pozaosobowe. Jest już w pełni osobą, nawet jeżeli nie ujawnia się jeszcze w pełni jako istnienie, jako byt osobowy. Ten głos jest bardzo ważny, dlatego że Jeżeli uczestniczymy w tych debatach, jesteśmy świadkami tych debat dotyczących początku ludzkiego życia, ważne jest, abyśmy mieli wyrobione zdanie na ten temat i aby było to zdanie poinformowane, bazujące na pogłębionej refleksji filozoficznej. Taką refleksję oferuje nam Karol Wojtyła jako myśliciel i filozof. Dziękuję.